Ale jest nieźle w tym azymucie, chłopaki!
Azymut.
O, jaki fajny chłopczyk! O, o Mariola!
Bóg się bije.
Trzeci korzeń!
Daj jej trochę.
Ej, o tu jest jeszcze jedna!
No tak na ostro, chłopaki.
Bo ja to już jestem taki z natury.
Azymut nas trochę onieśmielił, ale już jest dobrze.
Oni się...
Tak.
Powie, powie, inspekcja!
Pan rektor!
A kto myślałeś?
Mamy dla rektora...
Co jest tutaj? Jestem zły! Zły! Widzę, że to jest źle. Coś jest nie tak! A kto myślisz? Naczesana?
A dla pana rektora?
Dla pana rektora mamy coś specjalnego. O, panie, panie, o co chodzi?
Ciągnij, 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 Ryszard, ciągnij!
O co chodzi?
O kurwa, co za ból!
Ale strzała wziął koleś! O co chodzi?
Panie rektorze!
O, o co chodzi?
Panie rektorze, a dlaczego pan ma takie duże oczy?
O, o co chodzi? Bo proszę ja was, inspekcja.
A co tam? Nieważna płeć, ważne uczucia!
Niedobry! Niedobry! Co ty roku jesteś?
Jaki odważny chłopczyk!
Zostawcie coś, zostawcie coś dla mnie! O, Lolej! What's up? What's up, Lolej? Co za tu mamy?
Ej! Dobra.
O tym mamy, mamy, o tym! Pan dyrektor kiedy sprawy, ja! O ty, dobra! No, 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 a co ta reszta? O ty, ty! A, Maciej, o, dziękuję, dziękuję, panie.
Może łyczka?
Ja tu będę wpadał na tę inspekcję częściej. Ups, o, o, poproszę, poproszę. Dziękuję, dziękuję. A, jeszcze jednego. O, ja. O, niezłe, niezłe.
Naciska.
A może dla pana rektora hawajskie cygaro?
Mmm, jakie dobre.
Jak zwykle panowie znaczy mnie, nie? Ze wszystkich rad uczelnianych i senatu, że ja nigdy nie odmawiam. <laughs> No, no, no. A to się moja żona ucieszy, nie?
A to pan rektor ma żonę?
To nie śmiałem, nie? <laughs> Ze mnie. O, bardzo. O, dziękuję, mamy, dziękuję. To jest pana, jestem papierosu.
Jestem, jestem, jest.
Najmłodszy.
Trochę mnie to chyba zaszkodziło to piwo własnym uci.
To sobie panowie, zapraszam jutro na imprezkę. Do rektoratu. A się zalejemy, tam mamy takie fundusze, te sprawy. O.
O Boże, Rysiu, o której, o której, Rysiu?
O której wstaniemy, nie?
Eee, na pewno, Rysiu, przyjdziemy.
Byś malutka, by... Fala nie tu z tym językiem, nie? <laughs> Trzymaj, baby.
Mm. To teraz ja se ściągnę. Po panu rektorze.
Po panu rektorze każdy może, nie?
Ja spróbuję.
Więcej śliny. Ty to chyba z Kuby jesteś. Mówię, powie, mamy jeszcze tego specyfika. Eee. O tak, tu mamy, mamy. Tu podtegujemy ładnie i mamy. O, wężyk mamy, wężyk, wężyk. O, zabijemy. Byłem młody, też taki miałem, a nie? My sobie z dziekanami na tych radach też tak mamy taką większą jeszcze. Podaj dalej, podaj dalej, baby. O, ty chyba nie robisz to nie pierwszy raz.
Nie, ja nie pierwszy.
Po studencku, po studencku!
O, pokażmy, pokażmy. Pokażmy.
O!
No to nieźle, będę padał do was chyba częściej.
Dajcie mi, mi!
I. O. A ty to wielbłąda gdzie zostawiłeś?
<laughs> Rektor przyjmuje jeszcze?
Jeszcze ja.
Proszę, szefunciu. O, ten jest niezły, chyba mu stypendium przyznam. <laughs> Na zapotrzebowanie <laughs> środków odurzających.
Ja odpadam. Ja już nie mogę.
A ty, Luli, nie płacesz jeszcze raz?
Nie, ja już mam dosyć.
Idę spać.
Dosyć będziesz miała później, jedziemy!
Ja też.
Dobrze, rozejdźmy się do domu. Na dzisiaj wystarczy.
Panowie,
Proponuję iść w dalszą drogę. Chodźcie ze mną. Zaszyjemy się gdzieś w jakimś śmiesznym dziekanacie i
rozwalimy cały ten interes, nie? <laughs>